Siema, startujemy na siłowni. Lecimy z treningiem ten tydzień deloadowy, niestety. Nieco szybciej niż powinien być. Miałem lekki kryzys, to później wyjaśnię w dalszej części filmiku, o co chodzi. Dzisiaj nagram takie, powiedzmy, ćwiczenia naprawiające, jakie robię, jak jest deload, czyli powiedzmy coś na wzmocnienie i poprawę rotacji zewnętrznej w ramieniu, stawie ramiennym, na poprawę, powiedzmy, zgięcia i stabilizacji całej stopy. Tego zobaczcie, jakie to ćwiczenia są. Pierwsze dwa ćwiczenia z rozgrzewki w sumie wykonuję też przed każdym treningiem. Mianowicie dead bug z gumą na stopach, jako aktywacja brzucha prostego, lekko skosów plus side plank power raise. Dodatkowo jeszcze wykonuję takie brzuszki typowo na aktywację poprzecznego, bo czuję, że też często u mnie on jest słaby. No ale dzisiaj będzie taki trening, pokażę wszystkie, powiedzmy, małe duperele, które większość z ludzi na siłowni nie robi. A ja czuję, że w niektórych też mam braki, dlatego muszę zacząć je robić. Teraz właśnie widzieliście taki obwodzik na aktywację poślada. Też to wykonuję w sumie przed każdym treningiem. Taki wpisany od Radka. Ja wcześniej sam wykonywałem coś podobnego, ale nie może w takich seriach łączonych. Mega wchodzi, mega aktywuje pośladek. Także u mnie to spełnia zajebistą rolę, jeśli chodzi właśnie o przygotowanie do martwego ciągu albo do przysiadów.
No, to widzieliście właśnie rotacje zewnętrzne i wewnętrzne. Typowe wzmacnianie mięśni rotatorów, stożka rotatorów, mięsień podgrzebieniowy, głównie obły mniejszy, delikatnie, plus mięsień podłopatkowy na rotacjach wewnętrznych. No to teraz widzieliście mięsień piszczelowy, tutaj zgięcia podeszwowe, później też spięcia na palce, na maszynie siedząc, na mięsień płaszczkowaty, jeśli się nie mylę. A jeśli się mylę, to po prostu wstawię tutaj napis, jak ten mięsień naprawdę się nazywa. On też stabilizuje stopę, żeby nie schodziła się delikatnie do środka, a ja z tym ostatnio mam problem. No plus przyda się też trochę hipertrofii łydki, także myślę, włączę to sobie do planu na jakiś dłuższy okres czasu. Zobaczymy, jakie te efekty przyniesie. Aj, kurde, mega słabe mam te mięśnie. Za późno się wziąłem do roboty i teraz trzeba będzie naprawiać słabe ogniwa.
To były kubańskie rotacje z presem do góry. To jest zajebiste ćwiczenie, jeśli chodzi o poprawę zakresu mobilności rotacji zewnętrznej w stawie ramiennym, plus wzmocnienie typowo obłego mniejszego. I na koniec takie spontaniczne, ponadprogramowe podciąganie. Teraz chwila oddechu, treningi personalne, do domu, na cardio. I tam wam w sumie nagram jeszcze, co się działo w całym tygodniu, dlaczego też wcześniej był deload. No cóż, jestem też tylko człowiekiem. Ja wam to nagram wszystko. No, to nagrywam to umówienie, o którym mówiłem na siłowni. Na początku tygodnia, no tak jak mówiłem, miałem kryzys. Czyli po prostu odechciało mi się trenować. No, z obrzydzeniem praktycznie jechałem na tą siłownię. Musiałem sobie tydzień odpocząć. Przez ostatnie tygodnie robiłem często ciężkie treningi, 5 razy w tygodniu, 2 razy w tygodniu martwy ciąg, powyżej 200 kg. Ławka praktycznie 5 razy w tygodniu, różne wariacje, plus 2 razy jakby zwykła, czyli główny bój, ławka płaska. Do tego 3 razy w tygodniu praktycznie przysiady, raz ciężko, raz z pauzą i raz lekko, ale tak czy tak trzeba się do tego przygotować, układ nerwowy odpalić, także to jest po prostu wymagające dla organizmu. No i powiedział dość, po prostu odechciało mi się trenować i musiałem zrobić przerwę. Też jestem tylko człowiekiem, też zmagam się z tymi samymi problemami. Także jak trafia się taka sytuacja, no to nie ma co z tym walczyć. Po prostu zrób sobie przerwę, odpocznij, nabierz znowu głodu na chęć treningu i ciśnij. Zdecydowanie lepiej jest sobie tydzień odpuścić i wrócić do treningów, niż trenować na chama, na siłę, a później kompletnie zrezygnować. Bo w dalszym rozrachunku przyniesie to lepsze efekty.
No, a co do treningu, to teraz, jak to mówiłem wcześniej, był deload. Przechodzę teraz na 3 razy w tygodniu trening. Też będzie dość ciężki, ale już nie będzie takiej częstotliwości tych głównych bojów. Martwy ciąg będzie 2 razy w tygodniu. Ławka będzie chyba 2 razy w tygodniu, z czego jedna to będzie wariacja. No i przysiad też 2 razy w tygodniu, ale już jeden ciężko, a drugi lekko. Dodatkowo myślę, 2 dni wolne zrobię sobie na takie rehaby, naprawę słabych ogniw, to co właśnie widzieliście wcześniej, czyli powiedzmy te zapomniane małe mięśnie, a u mnie one bardzo dobrze reagują na takie zwykłe izolacje, czyli powiedzmy bardzo kontrolowany, wolny ruch w zakresach hipertroficznych, one się wtedy mega wzmacniają, przez co poprawiają mi ogólne zdrowie i kompozycję sylwetki. Co do diety i żarcia, wyrzuciłem kompletnie rafinowany cukier z diety. <clears throat> Już powinienem to dawno zrobić, ale wiadomo, że niektóre rzeczy są zbyt dobre, żeby je wyrzucić tak od razu. No ale zmusiłem się i czuję się niebo lepiej. Wyższe poziom energii, już nie zamulam w ciągu dnia. Waga nieco zleciała, no musiałem tej wody zbić ze 117 kg na około 113, 112. Już też się czułem zbyt źle, jeśli chodzi o właśnie te jelita. Ale teraz one zaczęły reagować mega dobrze. Plus praktycznie wysypiam się po raz pierwszy od 5 miesięcy, coś takiego. No, 2 przespane noce były teraz. No także myślę, że w końcu będzie się to poprawiać, bo już ile można. No i tak samo zbieram się do tego odcinku, do nagrania odcinka, zwał jak zwał, jeden kit, o tych suplementach na te jelita, bo co by nie gadać, nie biorę żadnych leków na nie. Dobra, mi jeszcze zostało 12 minut cardio. Oczywiście rano na czczo. Też właśnie włączyłem je już do praktycznie codziennej rutyny, bo jest zupełnie inne życie z tym cardio. Dużo wyższy poziom energii. Praktycznie człowiek jest obudzony od razu i taki, jak to powiedzieć, nie wiem, z kopyta rusza w dzień. <laughs> Coś takiego. Powiedzmy o w skrócie, lepiej zaczyna się dzień, powiedzmy, z takim cardio. To dzięki za oglądanie. Zostawcie lajka, dajcie komentarz. Albo odwrotnie, zostawcie komentarz, dajcie lajka, kliknijcie subskrypcję, dzwoneczek, żebyście widzieli filmy na bieżąco. No i ciśniemy znowu. Droga do 300 cały czas trwa. Musi to w końcu nastąpić. Trzymajcie się i do następnego.